Dzisiaj przygotuję bardzo prostą sałatkę śniadaniową. Będzie to sałatka z twarożku i ogórka kiszonego. Przygotowanie naszej sałatki zaczynam od pokrojenia cebuli. Kroję ją w drobną kostkę. Następnie ogórki kiszone kroję w plasterki. Nie muszą być pokrojone w kostkę, niech będą wyczuwalne w naszej sałatce. I tak pokrojone ogórasy przekładam do miseczki, w której będziemy wszystko razem mieszali. I zabieram się za krojenie pomidora. Kroję go w kostkę, dosyć dużą. A gdzie zobaczyć więcej przepisów? Wiadomo, na www.kulinarnatv.pl. Zapraszam. Pomidory pokrojone wrzucam do ogórka. Dorzucam też pokrojoną w drobną kostkę cebulę. Wcześniej powiedziałem, że to ma być śniadanie, więc musimy użyć produktu, który się z nim kojarzy. Twarożku. Wkruszam go do sałatki za pomocą moich podręcznych narzędzi kucharskich – rąk. Wszystkie stałe produkty już użyte, więc czas na trochę wilgoci. Wlewamy wodę po kiszonych ogórkach. Sałatka musi mieć bardzo mocny ich smak. Dodajemy też dobrej oliwy z oliwek extra virgin. Przyprawiamy solą, pieprzem i całość mieszamy. I wykładamy na talerz. Sałatka ma bardzo mocny, intensywny smak. Wszystkie składniki znakomicie się ze sobą łączą. A jeżeli macie ochotę poeksperymentować z waszym śniadaniem, to pamiętajcie, koniecznie zróbcie tę sałatkę w domu.